Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Happy Wheels! Dzień dobry, siemaneczko, cześć i czołem, kluski z rosołem. Pytacie, skąd się wziąłem? I jestem sobie na kanale. Koniecznie zostawcie lajka oraz suba na kanale pod kolejne odcinki z Happy Wheelsa i nie tylko na tym kanale. A teraz lecimy, mój drodzy, z kolejnym odcineczkiem wesołych kółeczek. 3, 2, 1, go! Intro! Oczywiście standardowo Browse Level Everyone Rating this week i zobaczymy sobie tutaj Kidnap Timmy 2. Przywróciłem sobie sterowanie z powrotem na strzałeczki, bo powiedzieliście mi, Jaju, jest w opcjach normalnie możliwość przywrócenia sterowania, więc teraz normalnie strzałeczkami sobie będę sterował, kurde, rozumiesz, normalnie tak o. Dobra, czekaj. Twoja misja porwać Timmy'ego i czekaj, ale nikt mi nie dał prawo jazdy na... Nikt mi nie dał prawo jazdy na helikopter i tak to się kuźwa kończy generalnie, także jeszcze raz na spokojnie, delikatnie, delikatnie, dobra i teraz shift to raise magnet, no to kuźwa to nie działa, czekaj, control i space, ale ja nie mogę w ogóle, jak tu w interakcję nie można w ogóle wejść, ty, ej no przecież, no ale jakby w ogóle, no próbuję, moment, moment, nie można tego opanować w ogóle, jak to się, panie, do góry! Aha, bo dobra, on jest tam dalej, dobra, poczekaj, myślałem, że to jest ten na początku, dobra, na spokojnie, na spokojnie, be careful, dobra, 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 czekaj, czekaj, Timmy, chodź tu, czekaj, chodź tu, chodź, chodź tu, chodź, kurde, jak mi się to zablokowało teraz w ogóle, poczekaj, nie, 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 jakby gościu lata helikopterem po salonie, nic, Timmy, ta misja chyba nie wyszła, czekaj jeszcze raz, strasznie ciężko się kontroluje ten helikopter, no. Dobra, na spokojnie, w dół, w dół, dobra i teraz control, dobrze, teraz spacja, teraz shift, mam go, trzymam go za łeb, mam go, let's go, dobra, dam radę, dam radę. Nie, nie wiem gdzie lecę, gdzie ja jestem, halo? Dobra, drop him here, czekaj, spacja. Jest. Jej, Juniu, jeszcze mi rozwalili, kuźwa, helikopter w samym końcu. No i dobra, no i fajnie, no i się udało. Czekaj moment, ja się muszę wczuć w rolę. Dobra, on to robi zdecydowanie lepiej. Jakby po prostu robimy blender, słuchaj, to nie jakby nie ma, cicho, nic się nie dzieje złego, cicho być. Wszystko jest pod kontrolą, słuchaj. Po prostu John tylko po prostu robi małe porządki świąteczne. Nic więcej, to tak jest. Absolutnie nic się złego nie dzieje. Totalnie w ogóle nic się nie dzieje, normalnie. To jest, słuchaj, to... Okej, no i fajnie, no i pięknie. I finish them. Jej, juniu, teraz to już to taki totalny moment, bo ja zmienić nie mogę. O, a, u, a. Dobra, cicho. The Great Hammer Car, ja jestem gotowy normalnie tutaj.
No to nie trafiłeś ani w jednego, wiesz? Hej, hej, do góry i na dół, do góry i na dół, do góry i na dół, do góry i na dół. Hakuna Matata, Hakuna Matata. <laughs> Ja pierdzielę, normalnie ten młotek to jest, myślę, całkiem taki konkretny. Ja myślę, że nim by to można było nie jednego gwoździa wbić, ewentualnie można przybić, prawda, postacie z Happy Wheelsa, normalnie, <laughs> rozumiesz, tak. Nie wiem, gdzie ta meta była w ogóle, ten młot się zaczyna zawijać pod siebie. Ciekawe te poziomy dzisiaj, przyznam szczerze, są balkony dół, czekaj, balkony dół, ja grałem, to jest dwójka, a ja grałem chyba w jedynkę. Go forward, dobra, normalnie, rozumiesz, lecę z WC, tu sobie wychodzę, rozumiesz, normalnie tam w spokoiku lecimy. Co tu się kuźwa dzieje, ty? What the hell? Dzień dobry, witam serdecznie panią, jakby tutaj normalnie lecę, press Z. Uuuuhuhu! Lecę, a, dobra, czekaj, ja się nie puszczę, ja się nie puszczę, ja się trzymam dalej i teraz robię, patrz. I teraz robię do góry, do tyłu, o, patrz, widziałeś? I teraz się... Co to za wystrzeliwywanie? Halo, czekaj, tu się, patrz, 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 na spokojnie, na spokojnie, patrz, po balkonikach se zejdę. Ja jestem dobry w parkury, słuchaj, ja makasi te sprawy, słuchaj, się oglądało, patrz, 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 hop, salto i jestem normalnie cały zdrów. A gdzie, halo, meta? Czekaj, meta jest niżej! A dlaczego nie mogę przejść niżej, halo? Koszem na śmieci mam to rozwalić, czekaj, i haj, haj, no weź to podrzuć. Dobra, to trzeba chyba zrobić jeszcze raz, na spokojnie, dobra. Idę dalej, tym razem muszę po prostu zeskoczyć na pełnej i nie będę wyrzucał pogo, będę zeskakiwał razem z pogo, bo to pogo może mi się później przydać, żeby rozwalać szkło na przykład, więc do góry i lecę. Au, dobra, na spokojnie i jakby... Przeszkadzam wam tam na tym balkonie? Jakby w waszej rozmowie, konwersacji, coś tego? Nie? Przeszkadzam wam? Myślę, że nie. Myślę, że <laughs> chyba nie. Dobrze, to zróbmy to jeszcze raz, tym razem na spokojnie i może dolećmy w jednym kawałku, nie? Taki jest plan, dolecieć w jednym kawałku. Jak dolecę w jednym kawałku, jestem zadowolony. Jak nie, to nie będę zadowolony, ale na spokojnie. Tutaj, tyk, do tyłu, dobra. I teraz, czekaj, bo tu nie mogę w ogóle się wydostać teraz. Czekaj, się zwinę, pyk, dobra, do tyłu, okej. I teraz lecę, lecę, lecę. Tutaj winda, dobra, tu, czekaj, o, teraz fajnie poleciałem dalej, dobrze. Gonią mnie, przygniatają mnie, wszystko jest okej. I co dalej? Co dalej? No bo tam jest ewidentnie meta niżej. Ja nie mogę dolecieć. O, jest, teraz poleciałem dalej. Teraz będzie zrobione. Ło! Ciemność, widzę ciemność i the end. Ale widzicie, doleciałem w jednym kawałku. Mówiłem, że dolecę w jednym kawałku, mówiłem. No i doleciałem. Sword Throw 1, let's go. Jestem gotowy. I teraz wreszcie Sword Throwa będę mógł standardowo... Czekaj, bo tu... To nie tak miało być. Moment, jeszcze raz. Dobra, czekaj, na spokojnie. Mogę więcej mieczów? I wanna więcej mieczów! O, a ja do tyłu! A ja do tyłu! O, ty, ty, ty! A ja do tyłu! No co jest? No nie mogę trafić. Czekaj. A ja do tyłu! No co jest? Ja do tyłu! No kurde, ostatni miecz! Ostatni miecz! Haja!
To mi nie wyszło, dobra, jeszcze raz. No spokojnie, jakby ja tym razem to zrobię. Czekaj, uwaga, i do tyłu! I do tyłu! No, co jest, kuźwa, że... No nie mogę tam rzucić tak, żeby było dobrze. A, jest! Aha, bo jeżeli... Aha, to aha. Już rozumiem, nie ma problemu w takim razie. To chyba nie pykło, dobra, jeszcze raz. Hej, haj. No tak ładnie miało się obrócić, kuźwa, czekaj. Ha! Na pełnej, dobrze. Bez pitolenia, normalnie. Ja! No to nie wyszło. Ja! O, pięknie, double, double, będzie double, no taki w sumie double, dobrze. I teraz no to dostał jeszcze Bogdan. Ja, podwójny. Dobra, mam ostatni. Mikołaj czy kuźwa mój zły brat bliźniak, dobra. Brat bliźniak, trudno. Ha! Doleci? Ło, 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 double kill normalnie poleciało tak o, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Widzisz, ja jestem profesjonalistą, jak mogę strzałkami rzucać, to jestem normalnie o wiele lepsiejszy. Dobra, co to jest? Co to ideas? Kuźwa, to są ideasy, tylko slow, tutaj co to jest? Achievement system. Uuu, ty, to by akurat było spoko, że można w ten auto sobie tutaj tego, jakiś tutaj coś ten, nie rozumiem, dobra, dalej, tu jakieś ustawienia, jakieś opcje, jakieś wehikle, jakiś item. Przyznam szczerze, nawet fajne, dobra, ja lecę dalej, jakby ja nie muszę. Ball throw, lecimy z ball throwem.
No chyba z takiej pozycji to żadnej piłeczki nie wrzucę, co nie? No chyba to jest za trudne, żeby z takiej pozycji jakąś piłeczkę rzucić, nie?
Myślę, że pan Segway Guy jak zwykle najlepszy. Dobra, tu mamy śmierć, tam jest... Co to jest Maeb? Co to jest Maeb? Co to kuźwa było Maeb? Się pytam, ty. Ja nie wiem, tam jest melon, tu jest... Co to za nazwy są w ogóle, ty? Dobra, będzie od razu... No, miał być win od razu, a nie śmierć. Dobra, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie. Teraz hips. Do góry. Nie w tą stronę, jakby chciałem po prostu, że do góry wyrzucić. Melon leci! Melon! Hips. Będzie plus 3, bardzo dobrze, to się może przydać. Czekaj, czekaj, na spokojnie i teraz... Ha! Nie. I teraz melonem! Ło, melonem wygram! Kurde, nie wygram, ale plus 3, dobra, jakby melonem wygrał, to by było spoko. Halo, gdzie jest moje plus 3 piłeczki? Czy to jest tylko jednorazowe? Dobra, przez melon, jak poleci, to będzie win. Pa, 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 pa. Jeps! Ajajajajaj, dobra, jeszcze raz, spokojnie, ale tym melonem to ja mogłem wygrać całą grę, nie? To prawie się udało. Melon! Ja melonem zrobię tą grę, to jest mój cel na teraz. No idź, odejdź, kuleczko, bo nie mogę kuźwa rzucić przez to, że ty tu stoisz z tyłu, nie mogę takiego zamachu wziąć, widzisz? I przez to jakiś... Ja nie wiem, o co z tym chodzi. Aj, i teraz melon, dawaj. Melon, jesteś moim... Melon, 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 no melon daj się złapać. Melon! Melonie, daj się złapać, melon! No melon! Melon, melon! Ej, no klikam spację, jakby tutaj normalnie powinien go złapać, ale nie Melon! No melon mi się zepsuł, no! Melonie! Melonku! Melonusiu! Melonuniuniu! Melon! No nie, no nie, no nie, no wziął mnie, strollował. Trolujący melon normalnie, mówię wam widzowie, no nie można go wziąć w co, help? O, help! Bardzo dobrze. A tego drugiego helpa to ja tak trochę piłeczką wziąłem, w ogóle wystrzeliłem, więc tak trochę nie za bardzo. Dobra, to nie wyszło, dobra, jeszcze raz, raz, spokojnie, szybko! I plus 3, dobra, uwaga, i teraz szybko! Wow, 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 dobra, nie. I teraz O, nie, i teraz nie, jedną ręką, dwiema, dwiema. Jep! Dobra, nie. I teraz jep! Nie. I teraz jep! I plus 3, dobra, nie. I melon, no melon, no melon, no melon! Jak go nie idzie wziąć w ręce w ogóle, bo on tak nie przylatuje do końca, no. Się nie katurla, jak się ma katurlać, no. No nie! Ja to zrobię, ja to zrobię, ja zrobię ten poziom. Haj, haj, nie. I teraz trzecia próba, ostatnia finalna. Jest! Jest! No! I ja wiedziałem od razu, że to przejdę w ogóle normalnie. Bez żadnego faila. Glass, let's go, bang! No to nie, to nie, to nie, nie. Babciu, co się dzieje? Bo mi tu babcia dzwoni normalnie. Pozdrówcie babcia w komentarzach normalnie. Click here to explode hobo. Lecimy. Bang, no i dobrze. I teraz można lecieć. Na spokojnie, rozwalamy szybkę jedną, kuźwa, te szyby to mnie tak trochę mnie atakują i przez to nie mogę, kurde, tego przejść. Ale to Johnem powinno się przechodzić takie poziomy, a nie rowerem. Rowerem to jest katorga, co? Kuźwa, tyle lat tłumaczę tym twórcom map, że tylko i wyłącznie gruby John się nadaje do przebijania szkła, bo ma wielką, zarąbistą kosiarę z V8 pod maską, słuchaj. I wtedy jest w stanie. A gdzie to ja takim rowerem będę śmiesznym jakimś tutaj rozwalał? Ja się muszę za każdym razem rozpędzać, za każdym razem w drugą stronę. Pa, ile to trwa? Ja nie mam czasu na takie rzeczy, pa, ja nie mam czasu na takie dyrdy małe. Kosiarą bym raz, dwa się rozpędził, pojechał na pełnej, no i dobra, no i siema, no i przeszedłem. Nie podobał mi się ten poziom. Nie podobał mi się ten poziom. Rope Swing Challenge, jestem gotowy, dawaj. Haj, puszczam się i teraz cyk i te... Czemu żeś się nie złapał w ogóle? Halo? Dlaczego żeś się nie złapał, jak się mogłeś złapać? Dobra, teraz i ops, do góry, bardzo dobrze. I teraz pomiędzy, teraz tutaj. No tak się trochę tą stroną nie ułożę, ale spokojnie i tak to zrobię. Pyk i jedno, pyk, drugie, bardzo dobrze. Teraz tu się trzeba puścić, teraz tu się będzie trzeba złapać tego, dobrze. I teraz się łapiemy drugiego, bardzo dobrze. I teraz chyba tu się trzeba złapać, bo to będzie uciekało elegancko. To można szybciej! Szybciej tam nawijaj tego makarona, słuchaj, no. Dobra, dobra, dobra. I pyk. Lecę, dobrze, do rakiety, chciałem powiedzieć, do armaty, miałem wszystkie monety zebrać, nie zebrałem wszystkich monet, halo, jak to tak można? Ale przynajmniej doleciałem na ostatnią metę, więc w sumie chyba wygrałem, tak mi się przynajmniej wydaje. Haj, bang! No i fajnie, no i jeszcze raz. Haj, bang! I jeszcze raz. Haj, haja! Dobra, teraz myślę, że wyszło nawet fajnie, jakby tutaj takie fatality weszło i te sprawy. Wall tym razem będzie. Ostatnio był free swap. No i nie ma Timiego, dobra. No dawaj, dawaj, puszczaj mnie, ja jestem gotowy, dawaj, puszczaj. I lecę. Bium, zium, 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 zium. Front flip normalnie, dobrze, teraz jedna sekunda, easy p. O kurde, ty, czekaj, bo to się zatrzymało w takim dupiastym miejscu, nie. Dobra, czekaj, jak się lewitowało rowerem, poczekaj. Hej, czekaj, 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 ja pamiętam, ja pamiętam, ja pamiętam. No, No, to taka lewitacja była, no dobra, i front flip, bardzo dobrze. I teraz cyk, tutaj, auć, dobra, czekaj, bo tu, tak trochę się chyba nie przecisnę tutaj mi się wyda, chociaż nie, czekaj, dołem, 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 dam radę, dołem, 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 bardzo dobrze, plecy, kuźwa, wygięte normalnie, co tam się zadziało z tymi plecami, no idź mnie z tym fotelikiem, no, fotelik mi przeszkadza. Dobra, czekaj, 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 oj, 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 dobra, no fotelik, no fotelik, no nie! Dobra, czekaj, może dzięki temu będę bardziej wygimnastykowany, gibki i aj, to wszystko wina tego fotelika pierdzielonego. Idźcie mi z tym fotelikiem. Po cholerę mi ten fotelik jest w ogóle. Jak Timiego nie ma, to fotelik też jest niepotrzebny. I jadę, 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 jadę. Teraz mamy ścianę, dobra, na spokojnie. A jeżeli ja bym to tak rozwalił, tak... O kurde, ty czekaj, bo się teraz tutaj nie rozpędzę, tak. Do góry muszę, do góry, do góry, do góry, do góry. A! Nie, na spokojnie, fotelik, nie, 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 bo mi się źle, o, z kolanami mi się, o, co mi się z kolanami dzieje, o, co mi się z kolanami, nie, kolana nie, no, bo on, nie, nie, dobra, jedną nogą dam radę jedną nogą, myślę, że dam radę, na spokojnie, to jest tylko małe, małe utrudnienie, słuchaj, dobra, czekaj, tu, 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 bardzo dobrze, widzisz, tak to trzeba było zrobić, trzeba było znokautować, patrz, jakie front flipy robię, gdzieś, oj, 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 dobra, czekaj, czekaj, ja jeszcze jestem w stanie to zrobić, ja jeszcze jestem w stanie to zrobić, tylko jeszcze nie wiem jak, ale o, czekaj, patrz, patrz, widziałeś? Widziałeś, jak się zgiąłem normalnie, dobra, czekaj i teraz, o kurde. <laughs> I op, i do tyłu, i do przodu, i do góry, i meta jest tak blisko, a jednocześnie tak, dobra, ja to zrobię jeszcze, jak tym razem nie wyjdzie, to strzelam focha po prostu normalnie, tak, dokładnie, bo ja to bardzo dobrze zrobiłem, ja bardzo dobrze to zrobiłem i ja przez takie trudne ściany przeszedłem, że ja to muszę zrobić po prostu, dobra, na spokojnie, na pełnej, na pełnej, na pełnej, dobra, czekaj, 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 na spokojnie i teraz te pół sekundy pierdzielone, chociaż nie, te pół sekundy to jeszcze nie jest najtrudniejsze, to jest jeszcze trudniejsze później jest, dobra, czekaj, tutaj front flip, bardzo dobrze i teraz tu, i teraz cyk. Dobra, ważne, żeby to leciało w dół. I teraz to, pyk do góry, okej, git, git, jestem w stanie to zrobić, to jest easy, bez rąk, ale to zrobiłem. No i tym sposobem, moi drodzy, kończymy kolejny odcinek z Wesołych Kółeczek. Bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam spodobał odcinek i będziecie chcieli oczywiście więcej. Koniecznie zostawiacie lajki oraz suby na kanale. I widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach na moim kanale. Do następnego, trzymajcie się i pa pa!